Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam film, który chyba jest jednym z moich ulubionych, jak nie ulubionym, dlatego że opowiem Wam dzisiaj o zużytych kosmetykach z Maka, które to opakowanie będę mogła wymienić na nową pomadkę i to mnie strasznie cieszy, dlatego że już od jakiegoś czasu zastanawiałam się, jaką pomadkę chciałabym wybrać. I tak, ponieważ jest taka okazja, to bardzo mnie to cieszy i pomyślałam, że właśnie nagram ten film i będę mogła iść do sklepu i wymienić, jak już się w końcu zdecyduję na to, jaką chcę. I będzie tutaj sześć kosmetyków, o których Wam trochę poopowiadam, powiem Wam też, które moim zdaniem warto kupić, które możemy sobie odpuścić i kupić jakieś, wiecie, z innej firmy, drogeryjne kosmetyki albo jakiekolwiek. Zacznę od y, pudru i to jest Mineralize Skinfinish Natural. Ja miałam w kolorze Light Plus i to jest puder, o którym ja mówiłam bardzo dużo, dlatego że uważam, że puder jest idealny. To jest puder mineralny, którego tutaj w ogóle nie ma, ale kolor tak właśnie wyglądał. Bardzo ładny kolor do mojego koloru skóry, w ogóle czy latem, czy zimą on idealnie się wtapiał, w ogóle daje przepiękny efekt takiej satynowej, takiej, takiej zdrowej skóry, ale nie takiej mocno przypudrowanej. On też fajnie utrzymuje, utrzymuje się, dlatego że ja mam skórę mieszaną i ona po jakimś czasie, wiecie, wydziela sebum i trochę się świeci. A z tym pudrem, no nie powiem, żeby się w ogóle nie świeciło, ale to był taki zdrowy blask. Ta skóra naprawdę bardzo ładnie wyglądała i to jest, to jest mój ukochany i ulubiony puder i na pewno będę do niego wracać, jak tylko wykończę to, co mam, to na pewno do niego wrócę, bo uważam, że to jest chyba jedyny puder, którego potrzebuję, dlatego że on się też fajnie sprawdza w okolicy pod oczami. Nie przesusza mnie i bardzo dobrze się spisuje, właśnie fajnie utrwala też korektor. Jest taki delikatny, mimo tego, że to jest puder mm, taki mineralny, więc on tak jakby trochę przesusza, no tak trochę działa fajnie właśnie na skórę mieszaną, ale spisuje się właśnie u mnie idealnie, czy to pod oczy, czy właśnie na całą twarz, więc na pewno to jest kosmetyk, do którego wrócę. Jest idealny i polecam, polecam wypróbować, bo naprawdę świetny. Drugi kosmetyk to będzie Paint Pot i to jest Bare Study. To był taki paint pot w takim kolorze mm, szampańskim, bardzo takim błyszczącym, bez drobinek, ale był taki bardzo, taki jakby trochę metaliczny, trochę taki, miał dużo takich zmielonych drobinek, taki generalnie błyszczący cień, ale bardzo ładny, bardzo ładnie wyglądał, bo to był taki właśnie szampański, fajny kolor, który bardzo ładnie wyglądał pod ym, cieniami takimi ym, perłowymi albo jakimiś, wiecie, takimi metalicznymi, takimi z połyskiem, jak chcieliśmy wykonać bardziej rozświetlający makijaż. Ja tych produktów mam jeszcze taki drugi paint pot i ja tego używałam na początku jako bazę pod cienie, to się u mnie tak czasami sprawdzało, czasami nie, potem jednak zainwestowałam w bazę i te paint poty tak zostały, czasami używałam je jako sam cień, ale sam cień też nie do końca u mnie się sprawdza, dlatego że one mają tendencję jednak do tego, że one się tak po jakimś czasie zbierają tam, wiecie, w załamaniach i one nie wytrzymują całego dnia. I jeszcze ten Painterly, ten taki matowy bardziej, no to on jest trochę lepszy, ale ten Bare Study, no to niestety no nie wytrzymuje całego dnia, ale na nim się cienie fajnie utrzymują, chociaż on też po jakimś czasie mam wrażenie, że mm, Nie wysechł, bo jakby to powiedzieć, zmieniła się jego konsystencja. Jego konsystencja też nigdy nie była taka jak Painterly, nie była taka, wiecie, taka masełkowa, ale była taka bardziej zbita i no coś takiego, że ciężko było, znaczy nie ciężko, po prostu trzeba było troszkę przyłożyć do tego, żeby nałożyć go równo na powiekę, dlatego że kiedy nałożyłyśmy go nierówno, to potem cienie trochę się tak nierówno na tym e, rozcierały, ale generalnie bardzo ładny kolor, taki właśnie delikatny, rozświetlający. Zdarzyło mi się też właśnie używać go jako samego cienia i też bardzo ładnie wyglądał, no tylko tak jak mówię, no to jest kwestia tego, jak przygotujemy powiekę, żeby ten cień wytrzymał cały dzień albo, albo nie wytrzymał. Także to jest tylko kwestia tego, ale generalnie bardzo ładne kolory. Nie wiem, czy polecam, bo uważam, że trzeba je po prostu przetestować. One u każdego mogą wyglądać trochę inaczej i mogą też się spisywać inaczej w zależności od tego, jaką kto ma powiekę, także polecam wypróbować. Kolory są przepiękne, ale ten to jest rodzaj kosmetyków, które możemy już znaleźć teraz w innych firmach, e, czy to droższe, czy tańsze kosmetyki. Każdy już <laughs> praktycznie robi cienie w kremie, które mogą być też e, jako baza potraktowane, także, także to już wybór należy do Was, ale kolory mają bardzo ładne, także jeżeli ktoś lubi Maka, no to i się sprawdza. Następne dwie rzeczy to korektory. Tutaj mam ProLongwear Concealer w kolorze N W dwadzieścia i Select Cover Up i to jest też N W dwadzieścia w tym samym kolorze. Nie wiem, czy trochę się różnią, wiecie? Powiem Wam, że chyba obydwa były dobre, bo obydwa używałam w okolicy pod oczami i spisywały się bardzo dobrze. Tego jeszcze używałam czasami właśnie na jakieś wypryski, albo jak chciałam coś po prostu zatuszować na całej twarzy, to i również go używałam, też się spisywał. Ten też się spisywał, chociaż to są zupełnie różne korektory, dlatego że ten jest taki bardzo wodnisty, ale zastygający i kryjący, o takiej lekkiej konsystencji mimo wszystko, a to jest bardziej kremowy korektor, który nie zastyga aż tak i, i daje też krycie, ale właśnie on nie, nie jest taki, nie wiem, wysuszający bardzo przez to, że właśnie nie zastyga tak jak ten, bo to nie jest tak, że on się, wiecie, wytrze zaraz, bo jest taki kremowy i w ogóle nie zostaje na twarzy. Mm, ale to nie jest taki korektor, który, wiecie, jak double wear po prostu siedzi na skórze, dopóki jej nie zmyjemy jakimiś takimi, wiecie, <laughs> środkami do demakijażu. Obydwa fajne. Ten się u mnie spisywał fajnie pod oczy, ja mam dosyć duże cienie pod oczami i fajnie się spisuje, dlatego że można nałożyć dwie cienkie warstwy, które fajnie ukryją cienie. I przede wszystkim właśnie to mogą być takie cieniutkie warstwy i on się bardzo ładnie rozciera, bardzo ładnie się blenduje, w ogóle tak fajnie zastyga i utrzymuje się cały dzień. Ten jest, tak jak mówię, trochę taki bardziej kremowy i ja go używałam przez długi czas, ale potem jakoś tak już stwierdziłam, że jeżeli mam Wam polecać jakiś korektor, to ja wolę ten i ku temu bym się bardziej skłaniała, dlatego że, tak jak mówię, przyjemniej mi się go używało. Jeżeli chodzi o opakowanie, to wygrywa ten, dlatego że można go wycisnąć i można zużyć go praktycznie do końca. Obydwa korektory mają datę ważności sześć miesięcy i to jest niemożliwe, żeby zużyć jakikolwiek korektor w tym czasie, myślę, chociaż ten mm, ma szansę, dlatego że pompka, która to jest, to jest korektor z pompką.
Pompka, która tutaj jest, wydobywa zawsze za dużo korektora, przynajmniej u mnie. Ja się nie nauczyłam do samego końca używać go tyle, ile powinnam. Starałam się delikatnie naciskać tą pompkę, ale to, wiecie, to się nie da po prostu. O wiele fajniejsze są takie, mm, takie opakowania z takim dzióbkiem, gdzie możemy sobie wycisnąć po prostu odpowiednią ilość, jaką potrzebujemy, ale no niestety. Także opakowanie wygrywa to, ale tak jak mówię, mimo tego, że wydobywa się tego za dużo i ja też nie widzę sensu odkładać tego korektora gdzieś do jakiegoś pojemniczka, dlatego że on wtedy albo ciemnieje, albo coś się dzieje, zmienia konsystencję, to, to już nie jest to samo. To jest takie opakowanie, wiecie, typu airless. Tutaj nie ma powietrza i ten korektor po prostu jest, mm, jest fajny cały czas. No a tak jak mówię, jeżeli mamy wybór, to ja bym wybierała ten i chętniej bym do tego wróciła, chociaż ten nie był zły, ten się też fajnie spisuje, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby i wiecie, jaką mamy skórę. Obydwa, obydwa były fajne, ale ten, ten jest naprawdę taki wyjątkowy, przez to, że on jest właśnie taki fajny, lekki i zastygający, to, to fajnie wygląda. Kolejna rzecz to jest kredka mm, i to jest e, Photogravure i to jest Technakohl Liner, Eyeliner Kajal. I to była taka kredka, nic już Wam nie wysunę, bo to już się skończyło. E, kredka, z której w ogóle wypadła mi tutaj ta końcówka w takim kolorze brązowym. To był taki bardzo ciemny mm, brąz, lekko grafitowy, lekko taki wpadający w czarny, ale bardzo ciemny, bardzo ładny. I to była właśnie taka wysuwana kredka z takim cienkim e, rysikiem. Nie temperowało się go, dlatego że tutaj nie było żadnej temperówki. Jeżeli chodzi o kredkę, to ona była dosyć twarda, miała przepiękny kolor, bardzo długo się utrzymywała, bo ona była taka jakby wodoodporna, że trzeba ją potem było naprawdę wieczorem zmywać. Długo się utrzymywała, fajny kolor naprawdę, ale była trochę taka twarda, że ciężko było nią czasem namalować, wiecie, taką idealną kreskę, bo to nie była, to nie jest taka kremowa, taka żelowa kredka, że ona po prostu sunie na powiece, tylko jest taka trochę twarda, ale miała przepiękny kolor. Także jeżeli chodzi o kredkę, no to uważam, że kredki można kupić wszędzie akurat i są różne, dobre. Mm. Także niekoniecznie musimy, wiecie, wydawać pieniądze na taką kredkę, bo nawet nie pamiętam, ile ona kosztowała. No ale miała ładny kolor. A niektóre kredki wiem, że z Maka są po prostu kultowe i chyba kredka Coffee czy Teddy po prostu i tak nadal robi furorę i... No i jak ktoś je po prostu polubił, no to, to je lubi, bo to są takie bardzo ładne kolory. Jeżeli ktoś zwraca uwagę na szczegóły, na szczegóły to, to na pewno, na pewno mu się spodobają, ale no tak jak mówię, no kredka jak kredka. Zależy czego chcemy, tak? Ona była fajna, trwała, ale była taka trochę jakby, no nie sucha, taka po prostu twardawa, no nie była taką żelową kredką. I ostatnia rzecz to jest pomadka i to jest pomadka um, Creamsheen Peach Blossom. I to jest pomadka, którą ja kupiłam y, w wersji limitowanej, bo ona była w jakiejś kolekcji, a potem weszła na stałe, co mnie ucieszyło, dlatego że pomyślałam, że może kiedyś będę ją chciała, bo była kolorem po prostu idealnym. Niestety tutaj nic nie ma, bo wszystko już jest wygrzebane. To był taki bardzo dzienny, naturalny, różowy kolor z lekkim połyskiem, bo wykończenie Creamsheen. Mm, miała takie delikatne drobinki, ale to nie były drobinki brokatu, to, to się nie świeciło, po prostu dawała taki fajny blask na ustach.
Bardzo ładnie wyglądała, fajnie nawilżała i tak jak mówię, taki dzienny, naturalny kolor, ale jak już się skończyła, to mimo tego, że jest nadal w kolekcji ym, stałej, to pomyślałam, że chyba nie do końca chcę do niej wracać. Wolałabym przetestować coś nowego i, i tej już miałam, wiem, że jest fajna, tylko że tak jak mówię, to jest taki bardzo dzienny kolor. Zbliżony może do mojego koloru, a przynajmniej pasujący może do mojej urody, co jest jednak rzadkością, więc może kiedyś się zdecyduję jednak, bo ostatnio przekonałam się, że większość pomadek mi jednak nie pasuje niż pasuje. Więc to, że ta była fajna, no to jest jednak taki pewniak. No ale, ale zobaczymy. Fajna pomadka, także jeżeli czegoś szukacie i zastanawiacie się i nie zwróciłyście na nią jeszcze uwagi, to uważam, że naprawdę fajna. I tak, i to będzie wszystko. Także mam nadzieję, że moje recenzje trochę Wam pomogły. Jeżeli o mnie chodzi, uważam, że coś, w co warto inwestować w Macu, to na pewno są pudry. I to nie tylko ten, bo mam też drugi, też go bardzo lubię, ale ten jest po prostu dla mnie hitem i uwielbiam. Korektor ProLongwear, ale to nie tylko ja też o nim mówię. Wiele dziewczyn go używało i, i wiele dziewczyn jest z niego zadowolonych, także naprawdę polecam, bo utrzymuje się cały dzień, jest taki fajny, lekki, bardzo, bardzo fajnie się go po prostu używa. No i pomadki, pomadki za wykończenia, za kolory, za wszystko po prostu i możemy sobie tam dobrać naprawdę kolor, jaki chcemy i wykończenie, jakie chcemy i są naprawdę fajne, bardzo ładnie pachną. Ja bardzo lubię ten zapach waniliowy. Jeżeli chodzi właśnie o, o pozostałe rzeczy, no to korektor, tak jak mówię, nie jest zły, ale, ale ja bym wolała jednak tamten, gdybym miała do niego wracać. Ale to są takie moje preferencje, bo ja też chętnie bym kupiła sobie tam taki korektor mineralny chyba, w takim pojemniczku też, ale on nie ukryje u mnie nic, a ja potrzebuję <laughs> ukryć sinice pod oczami, więc to się trochę mija z celem. Ale korektor też jest bardzo ładny i bardzo fajny i taki właśnie lekki. Paint pot, no u jednych się sprawdza, u innych nie, także to jest, wiecie, cienie w kremie możemy znaleźć wszędzie, no i kredka też uważam, że wszędzie możemy znaleźć, także jeżeli nam się podoba kolor i, i bardzo chcemy, no to, to okej, ale nie ma takiej potrzeby. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Ja pewnie dogram jeszcze Wam część taką, gdzie pokażę Wam, jaką pomadkę wybrałam. Także w sumie nie żegnam się z Wami i zobaczymy. Zobaczymy, na jaką się zdecyduję, bo na razie myślę o dwóch, ale nie powiem Wam o jakich, może Wam później powiem, ale zobaczymy, co wybiorę, bo może jeszcze w ogóle wybiorę coś innego. Także dziękuję Wam na razie za oglądanie i do zobaczenia, pa!
Hej, chciałam Wam się pochwalić, na jaką pomadkę wymieniłam sześć opakowań w Macu i wybrałam pomadkę Pink Plaid. I to jest pomadka matowa, pokażę Wam zaraz, jak wygląda. Nie mam nią umalowanych teraz ust, ale to jest taka pomadka matowa w takim różowym kolorze i strasznie mi się podoba. I jest taka naturalna, wydaje mi się właśnie, że będzie bardzo ładnie wyglądać. W ogóle pomadki matowe ostatnio bardzo polubiłam, także mam nadzieję, że się będzie dobrze spisywać. I tak, i bardzo się cieszę. Nie było drugiej pomadki, którą chciałam wymienić, ale, mm, ale była ta, także, także wybrałam taką właśnie fajny, taki wiosenny, mam nadzieję, kolor, taka, taka ładna matowa, także tak, dogrywam wam teraz końcówkę właśnie mm, tego filmu. Także mam nadzieję, że Wam się podobał, że w czymś Wam pomogłam. Może recenzje tych kosmetyków trochę Wam pomogły w wyborze. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmów. Pa!